No i witamy Was we wtorek. Z poniedziałku w sumie nie było filmu, bo robiliśmy obsługę i nic więcej. Mieliśmy robić B P V w D A F-ie, ale nie ma nigdzie tego zaworu, będzie dopiero pod koniec tygodnia, także będziemy z tym działali, może się coś dogra. A dzisiaj tak, zajęliśmy się B M W, to jest X sześć, trzyliterowy diesel. Były wycieki z chłodniczki spalin, jako że jest tu E G R już zaślepiony, także wyrzucimy tą chłodniczkę, zamówiliśmy cały zestaw, żeby ją usunąć. Wyrzucamy też klapy, uszczelniamy cały kolektor dolotowy, także tym się zajmujemy w sumie teraz. A ja się zajmuję lampeczkami, mam wycięte otwory pod koguty, takie jak ten tutaj. O, i lampeczki od Volvo. Ma być pięć sztuk, ale będą cztery, bo klient zgubił jedną <laughs> i właśnie domawiał. Także nie chciałem to robić na aucie, ale stwierdziłem, że nie ma sensu. I zdjąłem sobie tą, tą owiewkę, zaraz ją trochę przetrę szmatką z tego pyłu, z wiercenia laminatu i, i w sumie podjeżdżam M P pięć i wlatuję na dach. To jest ten oto sprzęt. Bardzo ładny, także już tu trochę przy nim pogrzebaliśmy. I tak w sumie jak jest chwila i zjeżdża, to, to robimy. Nie było czasu, żeby to wszystko zrobić na raz, także tak wszystko po, po trochę z doskoku. E, koguty będą zamocowane na blachach, które wcześniej wymierzyliśmy, zrobiliśmy, już mamy pomalowane, ale myślę, że dogram Wam więcej, jak to wszystko siądzie na aucie. Także myślę, że do zobaczenia za chwilę. No i co? I mamy skończone. Tu brakuje nam jednej lampki, którą właściciel domówił. Jest jedna rzecz, która w tym wszystkim mi się nie podoba i czuję, że będziemy to przerabiać, więc te kable będziemy starali się za wszelką cenę, te kable puścić tam od środka, tak żeby nie było ich widać, ale trochę ich tu jest. Także albo tak zrobimy. Generalnie z, tam z daleka tego nie widać, źle to nie wygląda, ale no nie podoba mi się to. Albo po prostu na laserze wytniemy sobie taką blachę cieniutką aluminiową i przynitujemy ją do tych uchwytów. Ona akurat wejdzie w to miejsce o tak. Załóżmy sobie odtąd, tak sobie ją wygniemy i tak ją przynitujemy. Zrobimy taką zaślepkę, której nie będzie widać, a być może nawet do tej zaślepki byśmy dali lampki. Tak, w taki, tak samo pięć lampek. Raz, dwa, trzy. O, czekajcie. Raz, dwa, trzy, cztery. O, i pięć. Coś mi tu nie pasowało, no ale jednej nie ma. No i, i taką blachę byśmy sobie tu dali, zaślepili blachę, załóżmy dosłownie tam do tego miejsca. To jest jakieś tam, nie wiem, piętnaście centymetrów.
Odtąd taką płytę. Jakbyśmy ją w tym miejscu przynitowali i tutaj wsunęli pod spód, to by było bardzo ładnie i praktycznie byłoby to niewidoczne, a dodatkowo moglibyśmy tam coś jeszcze zmodyfikować, ale no to przedstawię właścicielowi, jak on to widzi. Zrobiłem tak, jak sobie życzył, także koguty w powietrzu, bez wiercenia dziur w kabinie, kable wszystkie puszczone, także pokończone. No ale wydaje mi się, że ta blacha by mega tu siadła. I tak chyba zrobimy. Ja zaraz zrobię zdjęcie kumplowi. On mi to ładnie zeskanuje w trzy D i, i wyś-, wy-, wypali na laserze taką blaszkę alu i ją tu przytwierdzimy. Damy ją do proszku na czarno i będzie całkiem liga. I wydaje mi się, że to będzie fajnie nawet wyglądało. Także myślę, że to nie koniec modyfikacji w tym aucie. No ale no to, co na dzisiaj miało być, jest zrobione. To co? Na ten moment M P pięć koniec. Nie wiem, czy tam będzie widać Szymona. Chyba kazałem mu drążki tu ściągać. A gdzie on jest? No tu drążek jeszcze jest jeden. A, tu już wyjął. Tutaj leży drążek. Dobra, z jednej strony zrobił. Kurde, trzeba tu porządek zrobić, bo syf. No, także co? Do zobaczenia może za chwilę. Zobaczymy, jak tam Szymusiowi idzie z Manitou. Ja biorę wózek, wyjeżdżam M P pięć, za chwilę, za chwilę Hubert przyjedzie ją odebrać i leci dalej w trasę. To była taka szybka robota między jednym a drugim kółkiem. Także fajnie, że coś się udało podziałać. Do zobaczenia. Mercedes pojechał, a w zamian za Mercedesa wleciało Ducato. Musimy trochę posprzątać w środku, bo mamy syf jak cholera. E, zrobiliśmy tu taki magiczny przycisk. O, tutaj. Cyk, cyk. O. A jeszcze musimy zmyć stary marker. I to jest przycisk od przepustnicy. Także wszystko jest podłączone. Szymon jutro posprząta. No kurde, fotel to by się przydało wymienić. A może założymy jakieś inne fotele. Eee, Długi jutro ogarnie od rana, a ja się pakuję, bo jutro jedziemy oglądać jedno auto dla klienta. Mieliśmy jechać tylko oglądać, a że po drodze pieprzył się też M A N, a mianowicie jest problem z alternatorem lub też z ładowaniem albo kablami, bo taka, taka jest informacja od kierowcy, sprawdził i, i gdzieś tam bezpiecznik się grzeje. Także wstępnie spakowaliśmy sobie trochę rzeczy. Tam skrzyneczka, tu skrzyneczka, jeszcze wezmę boostera i startujemy o trzeciej. Idziemy na Gliwice i z Gliwic jedziemy dalej gdzieś w okolice Warszawy. No i z Warszawy do domu. Mam nadzieję, że do godziny dwudziestej będę w domu, ale zobaczymy, jak to pójdzie jutro. Także na dzisiaj koniec, pakuję się. Idę sobie uszykować rzeczy na jutro, robocze i no i co? Będziemy się zbierali jutro z samego rana.
To co, jak się uda coś jutro dograć, to dogram. Jeśli nie będzie czasu albo nie będzie nic ciekawego, to pewnie Szymon coś tu wrzuci z warsztatu. A my na ten moment się żegnamy. Do zobaczenia. No i witamy w czwartek. Tak, mamy czwartek, jest koło południa. Tam stoi Scania, którą za chwilę Szymon wjedzie na warsztat. Zajmie się obsługą olejową, wymienimy poduszki w niej, tuleje resorów na tyle i zrobimy regulację zaworów, ale regulację zrobimy jutro, jak silnik będzie całkowicie zimny. A ja zabiorę Was w tym czasie na wymianę zaworu B P V w D A F-ie z silnikiem M X jedenaście. Wyjmiemy dzisiaj ten zawór i jak się uda, to jeszcze dzisiaj pojedziemy po drugi, a jak nie, to jutro z samego rana, tak żeby jutro do południa to auto wyjechało na gotowe. Mamy już płyn spuszczony. Za chwilę ustawię sobie statyw i pokażę Wam próbę wyjęcia tego zaworu, bo już wiem, że nie będzie lekko, bo sondy są trochę zapieczone. Także będziemy próbowali je, e, w miarę delikatnie, bezinwazyjnie odkręcić. Pewnie użyjemy małego palniczka do tego i pokażę mniej więcej, jak to wyjąć. Potem wsadzimy nowy zawór. Na koniec zrobimy kalibrację kasowania błędów, e, Jaltestem i będzie gotowe. W międzyczasie Szymon zajmie się Scanią. Za chwilę Wam pokażemy wjazd tego auta na warsztat, bo Scania jest ładna.
No i dobrze, Scania wjechała nam na warsztat. Nagram Wam taką szybką obsługę w szybkim tempie, jakieś takie urywki. E, możecie potem napisać, czy coś takiego Wam się podoba, czy mamy robić to częściej. A jak to wyjdzie, w sumie jeszcze nie wiem, bo będę widział, jak to wyjdzie dopiero w montażu. Także ogram to i jeżeli Wam się spodoba, to napiszcie, czy coś takiego jest fajne, czy nie fajne. Dobra, lecimy.
No i obsługę olejową mam praktycznie w tej Scanii zakończoną. Eee, pozostał tylko olej do zalania, ale jeszcze olej nie przyjechał, także tam jeszcze korek jest odkręcony, sobie skapuję, dokapuję, niech sobie kapie, eee, ile to jest tylko możliwe. Co udało się zauważyć podczas tej obsługi jeszcze nam. Proszę bardzo. Płyn. Skąd? No tak. Chyba z góry, bo aż tam jest mokre, czyli prawdopodobnie jeszcze chłodnica nam dojdzie. Rurki były nie nowe jakiś czas temu, także to raczej nie to. I zauważyliśmy jeszcze tutaj płyn. I zaraz Wam pokażę, skąd on się tutaj przedostaje. O, proszę bardzo, jesteśmy sobie na silniczku. Tutaj przelewik suchy, tutaj suchy, a tutaj mamy mokry. Uwaga, jedziemy dalej. Suchy, jedziemy dalej. Mokry. I ten jest najbardziej mokry z wszystkich i stąd sobie leci. Także jeszcze chłodnica prawdopodobnie i te przelewy. No, zobaczymy, zobaczymy, co z tym dalej będziemy działać. W tym tygodniu raczej nie zdążymy. Raczej nie zdążymy. Także takie rzeczy udało się jeszcze wyhaczyć. Tak się tu robi. Kawusia, kawusia, ważna sprawa. O!
Nie ma.
To jackpot dzisiaj. <laughs>
Śmierdzi gazem! Byś mógłby zakręcić butlę?
Tak?
Byłbym wdzięczny.
No dobra.
O kurwa.
No to cieszę, jakbyś wybił już. <laughs>
Chyba twoje zęby.
No nie no, kurde, to jest ten.
Nie no, przecież to jest kurwa jakiś...
Troszkę przesada chyba.
To jest niezapłacona robota.
Tu jeszcze nie.
Natasza! To kurwa jest nasza.
O, tak muszę jakoś... O.
To trzeba uciąć i trzeba jebać. Czekaj, bo mi serce tak wali, że zaraz wyskoczy. <laughs> Jest kondycja. I no ja mam co innego robić, a nie to przychodzić walić młotem za ciebie, bo, bo ci się nie chce. Ale idzie, idzie, idzie.
Bo ja ją rozruszałem.
Starałem, kurwa, nie rozruszałem. Ty się ubierz, bo ci zimno będzie, bo chciałeś młotem walić, a tylko się rozebrałeś.
No, bo ja się zgrzałem. Wiesz, jak mi było gorąco?
Utnij tą śrubę.
No.
Zaraz będziemy ładować.
Dobra. Bo tu się chyba tego zmieści, co?
No tu się powinno zmieścić. Tylko potrzebuję jakiejś nakrętki teraz, nie? I ten cały przyrząd, co tam masz ty.
Będzie opór.
Już jest, kurde.
Poszło.
Idzie.
Bez tego do zajebania.
To tylko wypalać.
Tutaj? A w takim nowym samochodzie?
Idzie nowy, że to już szesnasty rok. Ma dziewięćset tysięcy przebiegu.
Aha.
To nie jakaś osobówka.
Idzie.
U. Tu nie ma jak.
Idzie. Jeszcze raz. On wypierdoliła.
Nabijamy taką, uwaga, ostrość. Nie ma ostrości? Nie wiem, nie znam się.
No kliknij o.
O, jest. Nabijamy taką tulejkę, żeby wciągać za ten element, a nie za ten, bo wtedy zerwalibyśmy gumę. O, z tej strony będzie lepiej widać. Gdybyśmy ciągnęli za to, to mamy zerwaną gumę. A mamy tulejeczkę i ciągniemy przez ten pierścień za ten element. Dobra, jedziemy.
Masz tak?
No.
Koniec.
Tak, od dołu tak to wygląda. Marcin tam pompuje, bo on jest silny chłopak. O, tulejeczka sobie wchodzi.
Weź to rzucaj okiem tak daleko.
Tak, tak, patrzę. Jeszcze kawałek, powoli. Jeszcze tyci. Dobra, starczy, będzie dobrze. No. Luzuje się. Wypychamy. Proszę bardzo. Tuleja osadzona.
Szymon kazał opowiadać. Nie wiem, co ja mam wam tu opowiadać.
Że dzięki temu sprzętowi...
Tak, dzięki temu sprzętowi udało się wprasować te tuleje w, nie wiem, w dwadzieścia minut z jedną i z drugą stroną. Trzy razy tyle czasu nam zajęło wybicie śruby.
Słucham?
Mówię, że trzy razy tyle nam zajęło wybicie śruby. To był dramat, krzyż i męka.
To prawda. To prawda.
I teraz będziemy próbowali wjechać tym z powrotem. Masz tą starą tulejkę?
Którą stroną?
No tą, co wyciągnęliśmy?
Tak.
To weź no podaj, zobaczę.
Mam jedną.
No jedną chociaż.
Mam tu drugą.
Zobaczcie, w jakim były stanie. O, tu rzucił w rękę, zaraz mu oddam.
Oj. Sorry. Turlnąłem.
No i wyglądało to dobrze, aczkolwiek nie było skrajnie wybite, że gumy brakowało, ale, ale skarżyli się na to, że wozi tyłem. Także wjechały nowe tulejeczki. Będzie spokój. Dawid będzie zadowolony.
Oczywiście, pozdrowienia dla pana Dawida.
Tak.
Ogląda?
Nie wiem, zacznie. Hehe.
Jak ogląda, to niech napisze w komentarzu, że ogląda.
O, czekaj, bo to trzeba tulejkę naszą ściągnąć.
A, jeszcze to jest.
No, bo to ręką to wiesz co, nie?
Dobra.
No i tak to wygląda. Taki sprzęt, taka pompka, prasa yy, do zwrotnic, do tego jest do podłączenia sześćdziesiąt ton nacisku. Ten siłownik nie wiem ile ma, z dwadzieścia, może trzydzieści. Musiałbym zobaczyć, bo nie pamiętam. Obojętnie ile by nie miał, jest cudownym sprzętem i daje radę niesamowicie. Nie wyobrażam sobie tego robić bez tej, pra-, bez tej prasy, bez tego siłownika. Także co, składamy to i widzimy się za jakiś czas. No i witamy w sobotę. Mamy godzinę ósmą dziesięć, jak widać na zegarach. Właśnie wyjeżdżamy Dawida Scanią, w sumie Ernesta Scanią, ale Dawid, Dawid nią jeździ. Także wyjeżdżamy tą Scanią, bo jest gotowa cała. I za chwilę ujrzycie, co jeszcze przyjechało. Oczywiście, jak to zwykle bywa, nie było to w ogóle planowane, mianowicie M A N. Ten akurat był tam na ogrzewanie.
A oprócz tego za manem stoi jeszcze jeden zestaw. Zaraz wam pokażę zestaw samo auto, a mianowicie stoi Iveco. I Iveco przyjechało na poduszkę zawieszenia kabiny przód, bo ją wyłamało. Także będziemy się tym zajmowali. Niestety czas operacyjny jest tylko do godziny dziesiątej. Także jeszcze po części dzisiaj polecieli na szybko, żeby to porobić. Do dziesiątej mogę porobić, a potem, potem wyjeżdżam. Także ile zdążymy, tyle zdążymy, a zdążyć, a zdążyć musimy. Ważne, że Scania gotowa. Scania gotowa. Naklejeczka klejona, obsługa zrobiona, zawory, tuleje, poduchy. Może latać. A my co? Widzimy się za chwilę. Mana mamy gotowego. Ogrzewanie chodzi. To co wczoraj zrobiłem, dzisiaj tylko przerzuciłem. Dymku nawet nie puści. Także teraz będzie można jeździć w cieple. W kabinie pewnie już ciepło. Tak, tu cieplutko leci. Nie czujecie, ale ja czuję. Wiecie, jakie to jest cudowne uczucie? Jak ręce zmarznięte. Także man gotowy, idziemy robić Iveco. Iveco skończone, właśnie odjeżdża. Także plan na dzisiaj wyrobiony, można zamykać i długi weekend. Także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym tygodniu.